Tidal Tempest. Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X. To już jest trzeci odcinek z Sonica C D. Teraz znajduję się w Tidal Tempest. I oczywiście wchodzę do rury. Najważniejszy jest tlen. I ładna muzyka. Pas. Pas. O tak. Oje! Kolce! Uwaga na kolce. Jeszcze na komary. Hmm. Klimat się prezentuje spoko. Nie mogę robić sprintu tutaj. Jeszcze checkpoint najważniejszy. Jeszcze te ważki. O, o. O nie. O nie. Teraz mam przerąbane. Kurka wodna. Muszę uważać. Robi się niebezpiecznie. Tlen, tlen, tlen. O nie, szybko. Potrzebuję tlenu. Dun, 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 dun. Najważniejsze. Gdzie to jest? Proszę. O tutaj. O nie! Checkpoint! Szybko. O nie, o nie, o nie! O tak. Nie, ja nie chcę. Dobra, jest. Normalny sprint. O tak. Teraz już jest, to już jest przeszłość. O nie! Ja nie chcę picture. Proszę. Proszę, muszę dotrzeć do generatora robotów. O tak, już jest zniszczony. Teraz przechodzę do przyszłości. Wracam. O tak. O nie. Nie tędy. Jeszcze się upewnię, czy został zniszczony. Tak, został zniszczony.
Gdzie jesteś? No, tu, tego tutaj nie ma. Za przeproszeniem. A gdzie on? Nie. Nie, tutaj nie znajdę. Mam nadzieję, że u, że u góry będzie. O tak. Picture, tak, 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 tak. Ja marzę o picture. Checkpoint najważniejszy jest. Oby dobra przyszłość. O tak. Teraz przechodzę do przyszłości. Przyszłość, dobra przyszłość charakteryzuje się tak. Właśnie stworzyłem dobrą przyszłość. O nie, tu. Kurde. Nie chcę na past. O kurde. Ciekawa muzyka. Z Lama Gravity. Trochę podobna do Lama Gravity. O nie! O nie! Szybko! Tlen, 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 tlen. Tlen. O nie! Muszę szybko. Już opa- woda opada. I go! Nie, dobra. O tak! Sonic made a good picture in zone one. O tak. Tak się bawię. A znowu wredne U F O. O, ciekawe miejsce do poznania. Ojej. Nie do wody. Sonic. Nie do wody. Jak ja dosięgnę do tego. Prawie, prawie, prawie. Ach, nie, no we. Tak, zniszczone. Zniszczone U F O. Ojej, ojej. Sobie to. Proszę. Nie, do wody, proszę. Nie chcę do wody. Nie. Nie uda mi się. O nie! Czas! Nie! O, nie. Weź. Niestety nie zdobyłem. Ach. Katastrofa.
Ale najważniejsze, mam trzy kamienie czasu. Tak, tak po prostu. Nie wiem czym. Tak się obawiałem, ile zdobędę. Nie chcę fiction. Ja nie chcę do fiction. Nie chcę do przyszłości. I tak wybiorę złą przyszłość. Dobra. Gdzie dotarłem? O tak. Dobre miejsce. Hmm. Co tam się znajduje? O, ochrona. Nie trzeba było. O, jeszcze tlen. I bardzo dobrze, że tlen. Hmm, co tam się znajduje? Nie, nic się nie znajduje. Proszę. Proszę, tlen. Poproszę o tlen. Jest najważniejszy dla Saka. Jeże też są. Tak, jaże to ssaki. Właściwie. Czy już, czy już wiadomo? O nie, o nie. Tylko nie... Tylko nie ten... Te... Jak... Co chciałem powiedzieć? Otóż trochę mi przypomina przeciwnika ze Super Mario. Okej, o tak. O tak! Dużo pierścieni, o tak. O cholera. Nie w ten, nie w tym kierunku poszłem. No trudno. Ja nie mogę. Zaraz. Muszę jeszcze raz wrócić się. Bo jeszcze muszę uważać na czas. Dobra. Wracam się do góry. To jeszcze nie tu. Mhm, tak. O, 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 tutaj. Tutaj jest fragment. O nie! Idź! Kurde no. Nie! Dmuchaj tymi smrodami. No. O ja. No, kurde no. Irytujący posąg. Iry... Przestań pluć tymi ohydnymi ogniami. Kurde. O ja. Ja cię. Przestań marnować mi czas. No. No. Prawie.
Prawie. Prawie. O tak. Och, no weź, przestań. Uff. Irytujący jesteś. Uff. Nie. Chyba przestań. To nie jest śmieszne. O tak, udało się. Czekaj. Kurde no. Głupia ważka. Ach, okropna ważka. Nie. No. O, kur... Kurwa. Przestań pluć. Dziadostwem, syfem. Ach. Ja nie mogę, przestań pluć. Glut. No, przestań, kurka. O tak. Namęczyłem się przez tego wrednego posąga. O tak. Teraz przyszłość. Nie, przeszłość. Raczej w przeszłość. O tak. Tu nic nie ma, co wiem. Ja nie chcę fik... A to później. Ojej. Tak, już. A szybko, tlen. Ja chcę tlen. Powoli, spokojnie, jak na wojnie. Dobra. Prawie blisko. Prawie blisko. O tak. No i stówka. Należy się... O nie, no! Głupia ważka. Ech, ohydna. O, wredna ważka. Zabrała mi właśnie pierścienie. Ej. Czekaj! Jeszcze nie teraz. Powoli, żeby nie zepsuć. Dobra, zniszczony generator robotów. Dobra. Okej, idę. O tak. I prawdziwy parkour. Hmm, w sumie łatwy parkour. O tak. Dobra, już wiem, że zniszczyłem generator robotów, to więc zrobię dobrą przyszłość. Czekaj. O nie! Nogi! Zostaw mnie, dziadu! Ach, nie! Ja, i ta, ja się z tobą nie bawię. Nie ma czasu na pierdoły. Och, kurde. Tak. Ciach, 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 ciach. O tak.
Ojej, kurde. I zrobiłem dobrą przyszłość. O tak. O tak. I prawdziwa moja ulubiona muzyka. W stylu... Nie chcę past. Jeszcze cofnę się w przeszłość. Nie chcę się cofać w przeszłość. Chcę zostać w przyszłości tutaj. Nie dosięgnę już. Nie! Albo... O tak. Ryby spokojnie pływają po tej wodzie. No dobra. No okej. A, jeszcze przycisk muszę nacisnąć. No nie! Szybko! Tlen! O nie! Jest! Och, mało brakowało, abym... A Sonic by się udusił w tej wodzie. Oj, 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 oj. Nie pas! Pał, dobra. Dobra. O tak. Kasa, kasa. Nie kasa, ty. Pierścienie. Prawie? O tak! sto jeden. Już koniec! O tak! Sonic made a good picture in Zone two. O tak, dziesięć szans teraz będę miał. O, chyba tak. Ajaj. Kolejny special stage. Mam nadzieję, że zdobędę to wredne U F O. I zniszczę to wredne... Tak, nie po wodzie. Ja nie chcę po wodzie chodzić. Nie! Czekaj. Nie! Ach, bym zmarnował ten czas. Przez te wredne U F O. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Niestety mi się nie udało. O nie. Szlak mi to.
Mówiłem, że nie chce mi się tego przechodzić. Okej. Właśnie. Tidal Tempest. No. To już jest finał. Czekaj. Jeszcze tutaj coś tam jest. Ciach, ciach, ciach. Tutaj. Teraz przechodzę do... Nie. O nie, już ucieka nam doktor. Nie, ucieka nam! Czekaj. No weź. Jeszcze doktor. Ucieka. Dobra. I tutaj. O tak. Jakieś bonusy, mały bonus. Mam nadzieję, że... No nie. Nie. Taki mały bonus był. O, o. To już jest trzeci główny antagonista. Właśnie doktor, znowu doktor Eggman. Z bąbelkami. O nie! O, o. O nie, teraz robi się niebezpiecznie. A, muszę uważać. O tak. Muszę dotknąć bąblami, raczej z tlenami. Dobra. Tylko osiem zostało. Prawie dotknąć. O nie! Ała! Nie! Pierścienie. Prawie gotowe. O tak! Już zniszczony doktor Eggman. Raczej jego wynalazek. No dobrze. To było już na tyle z tego odcinka. I nara!